Ostatni spacer po Jelczu. Wszystko pościągane już. Nie ma kasowników, nie ma śkupa. Wszystko jest powymontowywane. O, tu jest jakiś fajny głośnik złożony. Nawet nie wiedziałem. No. Nie ma już nic. Nie ma, nie ma wyświetlaczy. Nie ma luster w środku. Sterownika nie ma, od szkupa nie ma. Tu widzicie. Już nie ma nic. Nawet firanki, zasłonki i tak dalej po, powykręcali, wszystko pozabierali. Że ja tego sobie wcześniej sam nie wymontowałem.